Zapaliła się kontrolka check engine. Poradnik krok po kroku, co robić? Co oznacza kontrolka check engine? Lampka kontrolna silnika, zwana również lampką wskaźnika usterki, MIL, jest częścią pokładowego systemu diagnostycznego Twojego samochodu, często nazywanego OBD2. System monitoruje szeroki zakres czujników i układów, w tym te, które regulują emisję spalin, pracę silnika, mieszankę paliwową, czas zapłonu i nie tylko. Gdy elektroniczna jednostka sterująca ECU Twojego samochodu wykryje problem, zapisuje kod błędu i zapala kontrolkę, aby Cię ostrzec. Kontrolka może zapalić się z setek różnych powodów, począwszy od czegoś tak małego, jak poluzowany korek wlewu paliwa, aż po coś tak poważnego, jak przerwy w zapłonie silnika lub awaria katalizatora. Co zrobić, jeśli zapali się kontrolka check engine? Jeśli kontrolka zapali się podczas jazdy, pierwszą rzeczą do zrobienia jest obserwacja zachowania samochodu. Jeśli kontrolka pozostaje włączona, a silnik pracuje prawidłowo, może to oznaczać drobny problem. Pojazd może nadal nadawać się do jazdy, ale usterka powinna zostać jak najszybciej zdiagnozowana i usunięta. Skanowanie w poszukiwaniu kodów. Jeśli masz skaner OBD2, podłącz go do portu, zwykle pod deską rozdzielczą i odczytaj kod błędu. Nawet niedrogie skanery lub aplikacje mobilne mogą pomóc w zidentyfikowaniu problemu. Jeśli kontrolka check engine miga lub silnik pracuje nierówno, oznacza to poważny problem. Często są to przerwy w zapłonie silnika, które mogą spowodować uszkodzenie katalizatora. Inne objawy obejmują utratę mocy, wibracje i drgania, dziwne dźwięki podczas pracy silnika, słabe przyspieszenie, a także nietypowe zapachy, takie jak zapach niespalonego paliwa. Co robić? Zmniejsz prędkość i obciążenie. Zwolnij i unikaj gwałtownego przyspieszania. Zatrzymaj się i wyłącz silnik, jeśli jest to bezpieczne. Wezwij lawetę i odstaw samochód do warsztatu w celu przeprowadzenia profesjonalnej diagnostyki. Jazda z migającą kontrolką może prowadzić do kosztownych uszkodzeń, zwłaszcza katalizatora lub wewnętrznych części silnika. Co powoduje zapalenie się kontrolki check engine? Drobne problemy obejmują niską jakość paliwa, brudny lub zatkany filtr powietrza lub nieszczelny układ EVAP.
Umiarkowane problemy obejmują zużyte świece zapłonowe lub cewki zapłonowe, wadliwy czujnik masowego przepływu powietrza, MAF, wycieki podciśnienia, wadliwy zawór EGR i uszkodzony termostat.
Cały świat części samochodowych w Twojej kieszeni. Pobierz aplikację autodoc.
Poważne problemy obejmują przerwy w zapłonie silnika, uszkodzony katalizator, niesprawne wtryskiwacze paliwa, awarię czujnika wału korbowego lub wałka rozrządu oraz problemy związane ze skrzynią biegów. Uwaga! Pojedynczy kod usterki może być spowodowany wieloma różnymi problemami, dlatego też zazwyczaj wymagana jest profesjonalna diagnostyka. Na przykład kod P0401 może być spowodowany różnymi problemami w układzie EGR. Dowiedz się więcej z naszego filmu. Jak zdiagnozować i usunąć usterkę. Krok pierwszy. Wyszukaj kody usterek. Użyj skanera OBD2 i podłącz go do portu diagnostycznego, zwykle znajdującego się pod kolumną kierownicy. Włącz zapłon, ale nie uruchamiaj silnika. Odczytaj zapisane kody usterek. Zazwyczaj zaczynają się one od litery, po której następują cztery cyfry, na przykład P0300, P0420. Zapisz je lub wyszukaj ich znaczenie, korzystając z zaufanego źródła online. Krok 2. Porównaj kody z objawami. Na przykład kod P0301 w połączeniu z nierówną pracą na biegu jałowym zwykle wskazuje na przerwę zapłonu w cylindrze pierwszym. Kod P0455, któremu towarzyszy silny zapach paliwa, może wskazywać na duży wyciek w układzie EVAP. Krok trzeci. Najpierw zajmij się prostymi sprawami. Zacznij od podstaw. Upewnij się, że korek wlewu paliwa jest prawidłowo dokręcony lub wymień go, jeśli jest uszkodzony. W przypadku wykrycia przerw w zapłonie wymień stare lub brudne świece zapłonowe. Wyczyść lub wymień zabrudzony czujnik masowego przepływu powietrza, MF. Sprawdź przewody powietrza i podciśnienia pod kątem widocznych pęknięć lub luźnych połączeń, które mogą powodować nieszczelności. Krok 4. Wyczyść kody i monitoruj kontrolkę. Użyj funkcji skanera Wyczyść kody, aby zresetować lampkę kontrolną silnika. Jeśli problem zostanie rozwiązany, kontrolka powinna pozostać wyłączona. Jeśli problem powróci po pewnym czasie jazdy, konieczna może być dalsza diagnostyka lub profesjonalna pomoc. Uwaga! Jeśli problem był tymczasowy i nie powtórzył się w ciągu kilku cykli jazdy, kontrolka silnika może zgasnąć samoczynnie. Dzieje się tak często po jednokrotnym użyciu paliwa niskiej jakości.
Zachowaj ostrożność. Nawet jeśli kontrolka zgaśnie, kod usterki pozostanie zapisany w pamięci ECU. Problem może powrócić w dowolnym momencie, zwłaszcza jeśli jego przyczyna nie została usunięta. Jak uniknąć ostrzeżeń kontrolki silnika? Używaj paliwa wysokiej jakości od niezawodnego dostawcy. Prawidłowo dokręcaj korek wlewu paliwa po każdym tankowaniu. Wymieniaj filtry powietrza i paliwa zgodnie z zalecanym harmonogramem serwisowania. Regularnie serwisuj układ zapłonowy. Terminowo wymieniaj świece zapłonowe, cewki i przewody. Unikaj całkowitego opróżniania zbiornika paliwa, ponieważ może to spowodować uszkodzenie pompy paliwa. Nie ignoruj lampki kontrolnej silnika. Drobna usterka może przerodzić się w kosztowną naprawę. Regularne serwisowanie kosztuje mniej niż naprawa poważnych uszkodzeń. Czy uważasz to za pomocne? Bądź na bieżąco z kolejnymi wskazówkami dotyczącymi pielęgnacji samochodu.